Gość Radia Łódź. Zaprasza Dorota Matyjasik.
Dzień dobry, będziemy dziś rozmawiać o demografii, a ta akurat dla naszego regionu nie jest zbyt korzystna, ale wszystko wyjaśni nam pani doktor Dorota Kałuża-Kopias z Katedry Demografii Uniwersytetu Łódzki. Witamy w Radiu Łódź.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani redaktor.
Pani doktor, w całej Polsce można powiedzieć, że zniknęło w ostatnim czasie całkiem spore miasto. 129 tysięcy osób jest mniej. A jak wygląda na tym tle Łódź i region łódzki?
Znaczy Łódź i region łódzki, one od lat 90. Mają już niekorzystną zarówno sytuację, jeżeli chodzi o przyrost naturalny, czyli tę różnicę między urodzeniami i zgonami, jak i migrację. Natomiast to, co się dzieje w Łodzi, jest jakby skutkiem tego, co się dzieje przez ostatnie tak naprawdę 40 lat w obszarze zmian demograficznych, czyli wysoka liczba zgonów, mała liczba urodzeń, plus migracje, które też tutaj odgrywają trochę mniejszy czynnik, a w przypadku Łodzi to suburbanizacja, gdzie dużo osób młodych, znaczy raczej w średnim wieku, takich między 35 a 45 lat, odpływa poza miasto na obszary podmiejskie tych gmin, które są bardziej atrakcyjne ze względu na zamieszkanie, a dobrze połączone komunikacyjnie z miastem Łodzią.
Kiedyś na osiedlu akademickim, tu na Lumumbowie, był taki napis na chodniku: a ty co zrobiłaś, by Łódź stała się miastem milionowym? To chyba o tym milionie to już dawno zapomnieliśmy.
No raczej mamy małe szanse, że Łódź stanie się miastem milionowym. To, co pokazują prognozy i to, co widzimy od paru dekad, to jest zmniejszanie się tej liczby ludności w miastach. Łódź, patrząc na ostatni spis, już nie jest na podium. Natomiast w perspektywie kolejnych lat, to co pokazuje ostatnia prognoza GUS, będziemy miastem, które jeszcze się skurczy w perspektywie 2060 roku i nie będzie już miastem ponad 600 tysięcznym, więc ta liczba ludności rzeczywiście będzie radykalnie się zmniejszać, co też odbija się na strukturze ludności według wieku, bo jeżeli popatrzymy na inne miasta powyżej pół miliona, tak jak Wrocław, czy Poznań, czy Warszawa, no to są miasta, gdzie ta struktura wieku jest bardziej korzystna. Mamy więcej ludzi młodych, większą liczbę urodzeń, większe współczynniki dzietności, natomiast tu w przypadku Łodzi, no nie mamy na dzień dzisiejszy na co liczyć, bo ta struktura, ten odsetek osób starszych, mniej młodzieży, on będzie się utrzymywał w następnych latach, więc to też się przełoży też na liczbę urodzeń.
I tu chyba dwa czynniki mają znaczenie, bo raz, że społeczeństwo się starzeje jako takie, a dwa, mamy mniej studentów. Łódź miała takie ambicje być ogromnym ośrodkiem akademickim. Chyba to się nie udaje powoli. I jeszcze zapytam, czy ta depopulacja to jest proces, który przyspiesza?
To zacznę od ostatniego pytania. Depopulacja rzeczywiście przyspiesza i ona najszybsza była w latach 90., początku XXI wieku. Natomiast w perspektywie tego roku już powiedzmy może nie 2060, a 2040, ona będzie przyspieszać, bo rzeczywiście ta struktura ludności jest niekorzystna. Mamy coraz większe odsetki osób po 65 roku życia. W tej grupie mamy coraz większą grupę najstarszych seniorów, czyli nestorów takich po 80. I to jest ta grupa, która będzie coraz bardziej liczna. To też będzie się przekładało na poziom zgonów, no, ze względu na tą strukturę, no te osoby będą w pewnym momencie naturalnie odchodzić, czyli nie będzie się tu nic takiego strasznego działo, że ta liczba zgonów będzie w perspektywie następnych lat rosła, natomiast liczba potencjalnych rodziców, ona będzie coraz mniejsza. Jak popatrzymy sobie na statystyki zawierania związków małżeńskich i rozwodów, no to ten bilans jest ujemny. Od paru lat widzimy coraz większą liczbę rozwodów, a coraz mniej zawieranych małżeństw, co też...
Ale to jest trend ogólnopolski.
Tak, ale też się odbija to na to, ta struktura według wieku, ona ma też na to wpływ, bo tych potencjalnych nowożeńców, czyli takich osób między 25 a 35 rokiem życia jest też coraz mniej.
Myślę, że najważniejszym pytaniem, które Państwo sobie zadajecie, ale też władze regionu czy miasta, dlaczego tak się dzieje? Dlaczego w niektórych miastach, chociażby na Pomorzu czy w Małopolsce, mieszkańców przybywa, a tu ubywa? Co na to ma wpływ?
Pomoże znacznie lepsza sytuacja demograficzna, rzeczywiście większa liczba urodzeń, ale ta struktura też jest bardziej korzystna. Łódź traci jakby na, znaczy jeżeli popatrzymy sobie na studentów, tak, skąd oni przyjeżdżają, to Łódź jest takim ośrodkiem bardziej lokalnym. Przyciąga bardziej studentów z regionu niż spoza regionu. Natomiast jej położenie jest o tyle fatalne, że te peryferia województwa łódzkiego, czy z północnych, czy z zachodniej części, mają ciążenie do innych wielkich miast. Czyli czasami temu studentowi jest łatwiej dojechać do Warszawy czy do Wrocławia, na przykład z obszaru Skierniewic, niż na przykład do Łodzi. Więc tutaj to jest też jakby połączeń.
Czyli kwestia połączeń, tak? Z którymi regionami młodzi ludzie mają najlepsze połączenia, a inne przyczyny?
Też rynek pracy, jak sobie popatrzymy. Jeżeli spojrzymy na przykład na salda migracji, no to one są dodatnie dla miasta, dla osób, które studiują. Czyli można powiedzieć, że te ośrodki akademickie przyciągają osoby młode. Natomiast w przypadku skończenia studiów, tych ostatnie, kolejne 5 lat, czyli po 30, te osoby wyjeżdżają. Czyli mają pewien dorobek zawodowy, nie są już stażystami, a specjalistami, bo jeżeli chodzi o łódzki rynek pracy, mamy tych firm coraz więcej i te zarobki też rosną, ale nie są tak wysokie jak w innych miastach. To tempo jest zdecydowanie większe w porównaniu.
No właśnie, średnia płaca w Łodzi to jest ponad 7 tysięcy, a w Krakowie ponad 11. Ale z drugiej strony u nas mieszkania są tańsze i domy.
Tak, i tutaj ja rozmawiałam też wcześniej a propos na przykład tej kolei. Co by było gdyby, tak? Te połączenia byłyby możliwe i ten czas by można było skrócić oczywiście do poniżej godziny. Też można wtedy postawić taką hipotezę, że Łódź by się stała bardziej atrakcyjna, bo ci ludzie by nie wyjeżdżali. Natomiast ten czas dojazdu jest tak istotny w momencie przemieszczania się, że można by było w Łodzi zostać ze względu na koszty życia. Bo rzeczywiście jak popatrzymy sobie na ceny mieszkań, czy nieruchomości, czy obsługi
Czyli najlepiej byłoby pracować w innym mieście, a mieszkać, żyć w Łodzi, bo byłoby z całą pewnością taniej.
w Łodzi.
Kiedyś mówiło się, że te autostrady, ten ring wokół Łodzi przyczyni się do tego, że ta depopulacja zwolni, ale tak się nie stało. Wygląda na to, że te drogi umożliwiły szybszy wyjazd młodych ludzi. Czy tak nie będzie z koleją?
Ale też znaczy też trzeba popatrzeć, że mamy tą suburbanizację, więc niekoniecznie ludzie z Łodzi odpływają, bo jak popatrzymy sobie na dojazdy do pracy, to jednak Andrespol, czy Nowosolna, czy jakbyśmy popatrzyli na gminy Rzgów, to autostrady spowodowały, że nam jest łatwiej dojechać w krótszym czasie do miejsca pracy, niż na przykład osobom, które mieszkają w zakorkowanej Łodzi. Czyli na przykład taki dojazd z Widzewa do centrum będzie zajmował tyle samo czasu, czy komuś z Konstantynowa, Aleksandrowa Łódzkiego, czy z Pabianic w tym samym czasie będą dojeżdżali z tych obszarów wiejskich. Natomiast komfort życia jest rzeczywiście zdecydowanie lepszy na wsi, chyba że jest się osobą młodą. Tak jak mam studenci, którzy prowadzą życie bardziej nastawione na imprezowanie i mamy wtedy możliwość kontaktu i z kulturą, i z życiem rozrywkowym.
Pani doktor, czy depopulacja ma same tylko negatywne skutki?
Patrząc na pewno z takim skutkiem <laughs> zależy z punktu widzenia, no ten proces starzenia się, który też będzie powodował, że mamy pewną populację, do której trzeba będzie dostosować usługi.
Zależy z jakiego punktu widzenia, tak?
Czyli jeżeli wzrasta nam liczba osób starszych, a szczególnie tych starszych seniorów, no to będzie to generowało wzrost kosztów obsługi, czyli pomocy społecznej, czy skierowania pewnej nawet kulturalnej oferty dla osób starszych, czy nawet przystosowanie przejścia dla pieszych, żeby te światła na przykład paliły się dłużej, czy budynków.
Oferty.
Może też być też spadek kosztów, znaczy cen mieszkań, bo to też już widać, że ta obsługa pewnych regionów będzie coraz droższa,
I właśnie o tym pomyślałam, bo skoro starsi ludzie będą odchodzić, to ta podaż mieszkań będzie coraz wyższa.
będzie większa.
Czyli mieszkania będą o wiele tańsze niż w innych regionach.
Powinny tanieć. Tylko nie każdy młody człowiek chce w tym starej płycie, można powiedzieć, mieszkać, chociaż jak patrząc na ceny mieszkań w innych dużych ośrodkach, duża płyta zyskuje tutaj zwolenników ze względu też na cenę, tak, że są te mieszkania tańsze.
Czy pani na przykład widzi, że decydenci biorą to pod uwagę, by przeciwdziałać temu zjawisku?
Znaczy są pewne próby podejmowania.
Widzi pani jakieś takie działania, decyzje słuszne, wiadomo czemu one służą?
Renta wdowia na przykład, tak, to co teraz zostało wprowadzone ostatnio, no to jest takie dostrzeżenie, że mamy wśród tych seniorów to jest duży poziom feminizacji.
Mhm.
Niestety kobiety z punktu widzenia tego, że żyją dłużej i też krócej pracują, no to ich świadczenia emerytalne na dzień dzisiejszy nie są aż tak wysokie jak mężczyzn. Więc tutaj to jest jakby jeden plus wyjście na to, żeby nie było pamperyzacji tej starości. Druga kwestia to jest jakby wyjście naprzeciw osobom młodym, młodym matkom, żeby wracały na rynek pracy. Natomiast no, czy to zachęci aż do wzrostu dzietności, czy posiadania więcej niż jednego, dwójki dzieci, no nie jestem pewna, bo
Dodam jeszcze in vitro, finansowane z budżetu państwa.
in vitro też, więc część osób, która coraz później decyduje się na dziecko, te problemy też występują, więc może coś, ale to nie będzie aż taka skala. Ze względu na tą strukturę ludności według wieku, no tych potencjalnych rodziców jest też coraz mniej.
To są dane GUS-u i wnioski, które wypływają na podstawie tych cyferek, ale zajrzałam jeszcze do takiego rankingu najlepszych miast do życia, Business Insider. I okazuje się, że no, Łódź nie jest w czołówce, ale są kategorie, w których jesteśmy najlepsi, a raczej jedna kategoria. Otóż chodzi o dostęp do lekarza na NFZ. Najgorzej w Łodzi jest, jeżeli chodzi o przestępczość.
Ale jeszcze, pani doktor, mówiłyśmy o tych miastach, do których ludzie przyjeżdżają i okazuje się, że wcale nie są to miasta dobre do życia, pożądane, bo w tym rankingu chociażby Kraków nie jest w czołówce.
Wysoko.
Czyli wszystko zależy od tego, jak interpretujemy te informacje.
Czyli to zależy, czy patrzymy z punktu widzenia rynku pracy, czy jakości życia. Tak? Łódź tutaj, ona jest w większości tych rankingów podawana jako tanie miejsce do życia. Tu ta przestępczość, to też można sobie zastanowić, z czego ona wynika. Czy z wykrywalności zgłaszania tych przestępstw, większej świadomości, czy rzeczywiście wysoko, po prostu przestępstw.
Czy po prostu z liczby przestępstw. Dziękujemy bardzo. Doktor Dorota Kałuża-Kopias, adiunkt Katedra Demografii, Uniwersytet Łódzki.